Dzień dobry. Vlogmasa numer 5 zaczynamy od leków. Wiem, że jest złe światło, ale sorry. Obudziłam się z tak ogromnym bólem gardła i chyba nawet słychać, że mnie boli, więc oczywiście biorę Rutinoscorbin, bo to zły znak. I chciałabym wziąć tabletkę na gardło. Haha, mam nawet. Haha. Więc super. Jeszcze mi zostało z mojej ostatniej choroby, więc dobrze. Bierzemy 4 Rutinoscorbiny i walczymy z chorobą. Nie dopadnie mnie. Już raz byłam chora w bodajże listopadzie, tak, w listopadzie, więc nie dam się drugi raz. Piąteczka, lecimy. Piątka, piątka. O, dzisiaj cienie będą, ewidentnie. Ciekawe, czy jeden, czy dwa. Wypchane, zgaduję, że dwa. Okej, to są dwa cienie, które były w dzisiejszym okienku. Ten jest niesamowity. Widzicie, jak to się mieni? Przecież to mieni się na milion kolorów. O Jezu, jakie to jest piękne. To jest cień, który nazywa się Fioletowy Żuk. Nie będę już swatchować, bo potem nie domyję tego z ręki. A ten jest taki matowy, właśnie taki ciemny. One w ogóle fajnie do siebie matchingują. Ten nazywa się Ciemna Śliwa? Chyba tak, tak, Ciemna Śliwa. No, wyglądają super te cienie. Dzisiejszy stan palety po otwarciu kalendarza adwentowego. Powiem wam, że jestem naprawdę w szoku, że w jednym opakowanku są dwa cienie, dlatego ze względu, że zawsze praktycznie chyba będzie jeden mat i jedno świecidełko, to tak właśnie zamierzam je układać. Że wiecie, tu nie mam ręki, ale tu będą same maty, tu będzie linia samych świecidełek i potem znowu maty i znowu świecidełka. Więc wygląda to czad. <laughs> I fajne, że te kolory, które są dziennie razem do siebie matchingują. No te dwa na luzie damy radę połączyć, te dwa tak samo. Więc czad! Dobra, lecę. Mam nadzieję, że zdążę na ten tramwaj, którym zawsze jeżdżę, bo nie dość, że wstałam tutaj parę minut później, ogarniałam się parę minut dłużej <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Ale z tego wyszło to, że zawsze jak wychodzę z domu, mam 10 minut, a teraz mam 7, więc trzeba szybko dreptać stópkami i lecieć. Wróciłam właśnie do domu, grzeje mi się woda na zupkę chińską, bo chcę zjeść coś ciepłego. Z gardłem dalej jest jak jest i w ogóle jeszcze dodatkowo boli mnie głowa i no nie jest za kolorowo, przyznam. Generalnie boli mnie gardło przy piciu, jedzeniu, <laughs> połykaniu czegokolwiek, nawet śliny, więc jest ciężko, widzowie, i dodatkowo boli mnie ta głowa. No, ja myślę, że skończy się potężną drzemką i mam nadzieję, że na coś da. No, przepraszam za kolejnego nudnego vloga, ale wiecie, jak się czuję. Mam nadzieję tylko, że nie idzie mi na chorobę, bo będę w dupie strasznie. Zupkę, naprawdę nie mam ochoty kompletnie na nic i nie mam nawet siły sobie zrobić głupich kanapek. By the way, wyciągnęłam chleb, żeby się <laughs> rozmroził. Ale naprawdę nie mam na nic innego ochoty, więc muszę się pożywić tym. I oglądam sobie Kampery Freeza. Bo lubię do tego wracać. Spałam jakieś 2 godziny. Widzimy to wszyscy. Niemiłosiernie zimno, dlatego robię herbatę. I w ogóle zaczęłam mieć nos zatkany, nie podoba mi się to wszystko. Wybieramy sobie jakąś herbatkę. Biorę tą, czyli malinkę z granatem. Wam, że jest mi tak zimno, nie wiem, czy to przez to, że nie wiem, jestem chora i generalnie jest mi zimno, czy w tym <laughs> mieszkaniu jest tak zimno, ale jest mi tak zimno, że zrobiłam herbatę i mam nadzieję, że nie dość, że będzie dobra, to jeszcze mnie ogrzeje. Mam się właśnie i powiem wam, widzowie, jest naprawdę ciężko. Nie sądziłam, że zwykły ból gardła przeniesie się na coś takiego. Mam totalnie zawalone zatoki i ledwo mówię, bo boli mnie gardło. Bo boli mnie gardło. Mam zatkany nos i zatoki. I jest dupa. Nie mam w ogóle generalnie na nic siły. Naprawdę, po prostu nie miałam siły wstać się umyć. Jest mi strasznie cały czas słabo i w ogóle tak się do dupy czuję, że to jest masakra. Ale ładne. Idealna na prezent świąteczny. Hello, witam Was bardzo serdecznie w szóstym vlogmasie na moim kanale. Prawdopodobnie połączę go razem z vlogmasem piątym. Co tam u mnie? Chyba widać. Choroba niestety dalej mi nie minęła i jest ciut lepiej, ale jednocześnie jest gorzej i sama nie wiem, jak się czuję. Próbowałam ogarnąć jak najszybciej lekarza. Przepisałam się dzisiaj do innej przychodni z mojego rodzinnego miasta do Poznania. Załatwiłam to dzisiaj i generalnie termin jest dopiero na poniedziałek, a ja potrzebuję leków, pomocy i zwolnienia lekarskiego, więc no trochę za późno. No i generalnie mama mi podsunęła pomysł, żebym zapisała się do, czy zapisała się, wybrała się do nocnej opieki, opieki nocnej i świątecznej, if you know. No i będę zaraz tam dzwonić, bo jest przed 18. Ja generalnie wróciłam właśnie do domu. Byłam w aptece i kupiłam sobie Theraflu i ibuprofen, ibuprom, bo boli mnie głowa cały czas. I byłam w Leclercu, bo chciałam zjeść coś słodkiego i miałam na coś dobrego ochotę. Więc kupiłam Doritosy, bo były za piątala. W ogóle ciekawe takie rzeczy były w Leclercu, nigdy tam nie byłam. Bruschetta pizzowa, nie wiem, czy ją przegryzę przez moją ósemkę, ale zobaczymy. Ten serek, bo czaję się na niego od dawna, papaja i curry z Apetiny. Przepyszną rzecz, czyli Nutellę, bo stwierdziłam, że jak jestem chora, to mogę. I Yumi Yumi, która jest chyba podróbą Mogu Mogu, ale miałam ochotę na coś takiego. O, słabe te Mikołajki. <laughs> Nic ciekawego się nie dzieje u mnie, ale żeby sobie poprawić choć ciut humor, otworzymy kalendarz adwentowy. Zobaczmy, co szósteczka przygotowała na moją chorobę. Mamy tutaj duże okienko, więc fajnie. O, coś tak przesypuje, tak jakby jedna rzecz tam była.
U, coś w bąbelkową folię zapakowane. Hop. Co to? Paletka! Ale czad. O, ale super! Aj, aj, aj. Oj. Paletka do konturowania na mokro. Ej, super! Mamy naprawdę ładny róż i dwa bronzery. Jeden ciemniejszy, drugi jaśniejszy. Ej, super! Naprawdę czad. Nie spodziewałam się paletki do konturowania w tym kalendarzu, więc super. Mega się cieszę. Wiecie, co tu jest? Tu są leki i wszystko, co jest mi potrzebne na moje chorowanie. Okazuje się, że mam anginę. Jej! Proszę Państwa, chorobowy haul, no bo jak żeby inaczej. Raczej do poniedziałku nie planuję się ruszać z domu. Ewentualnie jutro do lekarza, bo dostałam generalnie skierowanie do lekarza rodzinnego, byłam na tym nocnym. Generalnie pogadajmy. Generalnie było tak, że chciałam dodzwonić się do jakiegoś tam centrum, czegokolwiek, co przyjmuje, to daje tą opiekę nocną i świąteczną, medyczną. No i generalnie zadzwoniłam na mój rejon Poznania i dowiedziałam się, że ten punkt już nie istnieje i został przeniesiony. Jednak dalej jest mi do niego daleko, więc wybrałam inny punkt. Pani mi w ogóle po pierwsze zrypała, że ja jakby poszłam na ten rejon, który jest w ogóle inną dzielnicą Poznania. Co prawda niedaleko, ale obok, ale jednak nie mój. A mieszkam w innej dzielnicy, ale powiedziała, że mnie przyjmie, ale na przyszłość, żebym jednak swoją dzielnicę wybierała, a ja tak mówię, dobra girl, zbadaj mnie, bo ja chcę stąd iść. Pani mnie osłuchała, sprawdziła mnie, jakby wiecie, jakie objawy mam i tak dalej, no i stwierdziła, że mam anginę. Dostałam receptę na leki oraz dostałam informację na temat tego, żebym w miarę możliwości jutro jeszcze wybrała się do lekarza rodzinnego, żeby dostać nie orzeczenie, tylko zwolnienie lekarskie. Więc tak to wygląda. Generalnie pani w ogóle do mnie, a to pani do nas, pani do mnie dzwoniła i jeszcze w ogóle jak nagrywałam jeden tam klip, ale go chyba nie dodam, to przerwał mi telefon od tej pani mówiący o tym, że no gdzie pani jest, bo my na panią czekamy. I ja tak girl, więc <laughs> śmiesznie. No i w sumie tyle. No i dostałam jakby, wiecie, receptę na leki, no i stwierdziłam, że jeżeli muszę się przygotować na to, że do poniedziałku nie wychodzę z domu, Nie, że coś mi to pasuje, bo jestem introwertykiem, no ale still, więc zrobiłam też mini zakupy i pokażę Wam, co tu się znajduje. Czyli zestaw małego chorowitego człowieka. Kupiłam herbatę, ta jest jakaś zimowe smaki, ziołowo-owocowa, aromatyzowana o smaku śliwki z hibiskusem, korą cynamonowca i owocem figi. Taka w Lidlu. Kupiłam piernika. No, nie powiem Wam dlaczego, ale miałam na niego straszną ochotę i jest bardzo mięciutki, więc take it. Na osłodę mojego nędznego życia Kinder Cards. Mleko, bo chcę sobie zrobić kakałko. Salami, bo nie było żadnej fajnej szynki do tostów. Dwa pasztety. <laughs> Ja jak jestem chora, wybieram najprostsze możliwe rozwiązania, więc dwa pasztety, jakby nie było co na co, jakby wiecie, kanapeczkę smarować. I dwie pomarańcze i jedną cytrynę do czego? Do herbaty. No, proszę Państwa, antybiotyk, probiotyk, coś na katar i coś na ból gardła. Jej. Wiem, co Wam jeszcze opowiem. Dostałam dzisiaj swój pierwszy mandat. Zasnęłam i jest 2 w nocy i właśnie wstałam. <laughs> Umyłam się, umyłam włosy i idę pewnie dalej spać. Pewnie coś jeszcze chwilę pooglądam, bo jestem w miarę wyspana. Zjem sobie Kinder Cards, żeby osłodzić moje życie i pójdę spać. Nawet słuchajcie, śpię dzisiaj w skarpetkach, gdzie generalnie tego nie robię. To by było tyle w tym chorowitym vlogmasie. Mam nadzieję, że on się Wam podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał i widzimy się jutro. Nie, pojutrze. Również w podwójnym vlogmasie, bo takie chorowate vlogmasy bez sensu kręcić po jeden dzień. Dobranoc.